Cześć! Pokażę Wam moje zakupy. Dzisiaj byłam w Lidlu i łącznie wydałam czterdzieści jeden złotych i osiemdziesiąt dziewięć groszy. Niestety paragon mało widoczny, szary papier i czarny druk <laughs> jakoś się nie dogadują. Po drobnym rozbiciu wygląda to tak, że na dietę mojego dziecka wydałam sześć osiemdziesiąt dwa. E, kupiłam dwa brokuły. Miałam kupon zniżkowy na trzydzieści pięć procent na drugą sztukę i kartę dużej rodziny. Kupiłam też za dwa dwadzieścia cztery żel do rąk, bo mi się skończył. Trzymam go w torebce. Czasem w plecaku jest bardzo dla mnie wygodny, bo mała buteleczka nie zajmuje dużo miejsca. A na jedzenie wydałam trzydzieści dwa złote i osiemdziesiąt trzy grosze. Z kuponów i z kart dużej rodziny oszczędności wyszły pięć pięćdziesiąt, z czego dwadzieścia pięć groszy było właśnie na tym żelu do rąk. Co jeszcze? pięć złotych i szesnaście groszy właśnie zaoszczędziłam na kuponie na brokuły. Można było maksymalnie kupić trzy sztuki. Ja kupiłam dwa. Jeden jest dla mojego synka do diety. Drugi e, teoretycznie też, ale jeśli nie zdąży go zjeść, to pomyślałam, że może zrobię makaron z kurczakiem i właśnie brokułem w sosie śmietanowym. Dlatego mam też śmietanę, którą używam też do zupy, bo mój sekret to jest taki, że jeden dzień mam na obiad danie, a drugi dzień jest zupa. Więc e, jako danie właśnie zdradziłam Wam, co będzie. A zupa najczęściej posił-, posiłkuje się mrożonkami, bo są dużo tańsze niż świeże warzywa i także są super wygodne, bo y, często zużywam tylko połowę paczki na jedną zupę. Nie uda-, nie będę udawać, że zupy nie są jakoś super popularne w moim domu. Dzieciaki nie przepadają, ale z drobną, z drobną motywacją, że dostaną coś słodkiego jak zjedzą, przemęczą się jakoś z małą miseczką. Także tu mam zupkę właśnie prawie pół kilo, czterysta pięćdziesiąt gram. Zupka wiosenna, dziewięcioskładnikowa. Lekko dałam się nabrać, bo zupka kosztuje trzy czterdzieści dziewięć, a cena półkowa właśnie z opisem tej zupki wychodziło, że jest niby promocja i kosztuje za opakowanie dwa dwadzieścia i chciałam wziąć nawet trzy opakowania, bo mam jeszcze miejsce w zamrażalniku.
Ale dobrze, że poszłam jeszcze sprawdzić do e, czytnika i faktycznie ceny się mocno zmieniają. Makaronik był na promocji, znaczy na promocji, e, kosztował dwa czterdzieści dziewięć, to jeden z najtańszych, a powiem Wam, że świderki bardzo rzadko są w ogóle w tej cenie, zazwyczaj już oscylują bardzo mocno przy granicy pięciu złotych. Z tej samej marki Lidlowej często kupuję spaghetti w cenie dwa czterdzieści dziewięć. Później um, spaghetti innej marki już kosztuje trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, więc po co przepłacać? Twarożek na chleb, na kanapeczki, zwykła szyneczka konserwowa. Moje śniadanko. Synek jest w szkole, córeczki są u dziadków, więc dla siebie kupiłam bułeczki i schabowe, które popakuję w woreczki i zamrożę. Myślę, że też z tego będą spokojnie dwa obiady. I taki mały bonus. Znalazłam sorbety. Sorbety o smaku lemoniady arbuzowo-cytrynkowej. Jest sześć sztuk po czterdzieści pięć mililitrów. Normalna cena półkowa było pięć dziewięćdziesiąt dziewięć albo sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, bo tam było już dwa razy przekreślane te ceny, więc nie wiem, która była tą ceną ostatnią, ostatnią. A udało się je kupić za trzy złote. Lidl powoli wyzbywa się lodów. Widać, nie schodzą. Mimo że mają terminy jeszcze do przyszłego roku, no to już powoli się pojawiają promocje. Żadnych większych promocji no niestety nie było. Nic nie trafiłam. Lody wyglądają tak, są na patyku. No tak, dobrze mówię, są na patyku. Faktycznie są troszeczkę większe niż myślałam. Myślałam, że to będzie taka naprawdę mini miniaturka, ale nie wygląda to źle. Także jeden smak arbuz, drugi cytrynka. Dla dzieciaków jako taki bonusik. Wychodzi siedemdziesiąt pięć groszy za sztukę, więc też bardzo fajnie cenowo. No i mój żel, który zaraz trafia do torebki. Także to wszystko z moich dzisiejszych zakupów. Pa!